Czy macie wyznaczone może jakieś daty, kiedy rzeczywiście, do kiedy chcecie wybrać nowego?
Datę mamy taką wyznaczoną, żeby jak to najszybciej zrobić, bo wiemy, że reprezentacja Polski czeka na tego selekcjonera i robimy wszystko, żeby skrócić ten okres oczekiwania. Celujemy w tych trenerów, którzy znają polskich piłkarzy, ewentualnie albo pracowali w Polsce, albo są Polakami, którzy też byli trenerami ekstraklasowych klubów. Myślę, że każdy trener ma twardą rękę i każdy trener, rozmawiając w szatni, to pewnie rozmawia innym językiem, rozmawiając z piłkarzami. No i to wszystko leży później w głowach, w nogach piłkarzy, jak oni do tego podejdą i ja wierzę w naszych piłkarzy i wiem, że wiedzą, o co grają, bo ten mecz z Finlandią w Polsce może być bardzo decydującym o awansie może albo o barażach, także poczekajmy na trenera, a później będziemy spekulować, jak ma być.
Jaki musi być nowy selekcjoner, jakie musi mieć cechy, jaki jest jego profil, bo też te nazwiska, które padają, są też zupełnie różne, jeżeli chodzi o ich styl pracy.
Najlepszy taki profil, że trener przyjdzie i będzie wygrywał i awansujemy na Mistrzostwa Świata.